Siemano widzowie! Dzisiaj akcja sadzenie ziemniaków. Więc zaczynajmy już. Będziemy sadzić trzydziestką, bo będzie siany owies C trzysta dwadzieścia pięć w następnym odcinku. Więc zaczynajmy i podjedziemy sobie i załadujemy właśnie. O, tam sobie, tam mam ziemniaczki przygotowane. Czekajcie. Dobra. Nie będę ich gasił jeszcze. Zabiorę sobie je. Czekajcie, bo ciężko tu się wychodzi. Dobra, wysypiemy sobie wszędzie. Cyk. Yy, na przyczepę bierzemy. Sobie wysypujemy. Tu wiadereczko wrzucamy. A jeszcze brama, bo jest zamknięta. Wyjeżdżałem praktycznie ciągnikiem nigdzie opatrzyć pola. Ostatnio czy coś. Więc tak to jest. A w następnym odcinku mówiłem już, że będzie siew owsa, ale teraz będą takie same prace polowe. To jest nie, to praca. Więc jedziemy na pole z łąką. Na łąkę, bo tam zostało wyorane. Zrobiłem tak, żeby było pod ziemniaczki. No, żeby pod ziemniaczki i wszystko ładnie było. Może po siewach będziemy jechać z akcja łąką i będziemy mewą tnęli. Jeszcze nie wiadomo. Tu sobie rośnie zboże, o tam mój taki malutki stóg z tego pola i z y, którego? Jeszcze któregoś tam.
Tu sobie skrócimy drogę, bo to moje, to mogę. O, po prostu, bo to moje. Ten młynek tu taki stoi. Więc zaczynamy sadzenie. Dobra, zaczynamy. Cyk, bieg. Jedziemy. A resztę zrobię poza odcinkiem, sobie obsadzę. Tak, widzowie, obsadzę. I, i to byłoby na tyle, ale e, teraz wam tak powiem już, że będzie odcinek sadzenie. O, dzwonią, dzwonią. Będzie odcinek właśnie sadzenie. Teraz ten właśnie odcinek sadzenie ziemniaków. I następny odcinek to będzie, no, sianie owsa. To to będzie teraz marzec. Nie, kwiecień, marzec. Już sam, nie, marzec. A tak wszystko ładnie już zakwitło. Czekajcie. Nie poszło. I będziemy siać właśnie owies. No bo to jest końcówka marca. Więc wszystko już pokwitło. A no właśnie, wspominając o no, to będzie odcinek z czerwca i żniwa. No. Czyli tak z ile odcinków tak na rok? Hmm. No, tam będzie. Jeszcze to, to, a jeszcze będzie nawozy, łąka, to będzie trochę odcinków porobionych. Cyk. Więc widzowie, to byłoby na tyle z odcinka. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału i żebyście jak jest, obejrzeli y, inne filmy i jak zapomnie, nie zapomnieliście, tylko po prostu jak jesteście nowi na tym kanale, to żebyście dali łapkę w górę i subika. Nara! Widzimy się w następnym odcinku.